W tej lekcji pora na jedną z najważniejszych funkcji w Excelu. Będzie to instrukcja warunkowa jeżeli. Zanim przejdziemy do omawiania konkretnych argumentów funkcji jeżeli, trochę logiki matematycznej, ponieważ funkcja jeżeli wywodzi się żywcem z logiki matematycznej. O ile dobrze pamiętasz, w logice matematycznej jedną z najważniejszych rzeczy jest test logiczny. Co to jest test logiczny? Test logiczny to zapytanie, na które można jednoznacznie odpowiedzieć prawda lub fałsz. I Excel doskonale radzi sobie z testami logicznymi, nie potrzebuje do tego instrukcji warunkowej, jaką jest funkcja jeżeli. Sprawdźmy to na pierwszym przykładzie. Na przykład w dowolnej komórce wybranej, w moim przypadku i dziewięć, napiszę test logiczny, czyli zapytanie, na które można odpowiedzieć prawda lub fałsz. Zaczynam od znaku równości, wprowadzę bardzo prosty test logiczny, na przykład zapytanie, czy wartość sto dwadzieścia trzy nie jest przypadkiem większa od trzydziestu czterech. Wiem, że przesadziłem, jest to bardzo prosty test logiczny, ale spełnia wszystkie kryteria, czyli jest to zapytanie, na które można odpowiedzieć prawda lub fałsz. Oczywiście po zatwierdzeniu tego pytania Enterem otrzymuję odpowiedź. Excel odpowiada mi, jest to prawda, sto dwadzieścia trzy jest większe od trzydziestu czterech. Zaproponuję drugi przykład, w którym napiszemy test logiczny bliższy temu, co będziemy robić na co dzień. Równa się w drugiej komórce zapytanie, czy w komórce na przykład wybranej przeze mnie A jeden, zaznaczam taką komórkę, nie ma przypadkiem wartości równej sto dwadzieścia trzy. Tym razem po kliknięciu na Enter oczywiście otrzymuję odpowiedź, jest to fałsz, w komórce A jeden nie ma wartości sto dwadzieścia trzy. Ale jeśli w A jeden pojawi się taka wartość, po zatwierdzeniu jej pojawia się odpowiedź w teście logicznym, jest to prawda. Podobne testy logiczne, ale już z wartościami na przykład tekstowymi. Zapytam, czy, zaczynając oczywiście od znaku równości, czy na przykład w komórce B jeden nie ma przypadkiem kogoś takiego jak na przykład dział admin. Zobaczmy, w cudzysłowie wówczas napisany dział admin. Dlaczego w cudzysłowie? Bo jest to stały element tekstowy, musi być opatrywany cudzysłowem. Klikam na Enter. W B jeden nie ma wartości admin. Test logiczny odpowiedział, jest to fałsz. Natomiast jeżeli w komórce B jeden pojawi się taki wpis admin, wówczas test logiczny odpowiada mi prawda. Wszystko w porządku. Test logiczny, zapytanie, na które jednoznacznie można odpowiedzieć prawda lub fałsz. Jest jedno ale. Test logiczny potrafi się rozwiązać, potrafi nam wskazać prawda lub fałsz. Natomiast jeżeli mamy jakikolwiek pomysł na to, co ma się wydarzyć w przypadku, gdy test logiczny będzie prawdziwy, wówczas potrzebujemy już instrukcji warunkowej jeżeli.
Sprawdźmy. Jeśli zapiszę tutaj funkcję jeżeli równa się, zaczynam pisać funkcję jeżeli, wybiorę ją z listy, dwukrotnym kliknięciem lewym przyciskiem myszy, otrzymam trzy argumenty w podpowiedzi. Mam wykonać test logiczny, mam napisać test logiczny, następnie wartość jeżeli prawda i wartość jeżeli fałsz. Co to oznacza? Test logiczny już wiesz, jak wygląda. Czyli zapytanie, na które można jednoznacznie odpowiedzieć prawda lub fałsz, zawsze wynikające z treści zadania, więc za każdym razem ten test logiczny będzie się różnił. Sprawdźmy ten nasz pierwszy test logiczny. Zapytam funkcji jeżeli, czy w komórce A jeden nie ma przypadkiem wartości równej sto dwadzieścia trzy. Jest to wartość liczbowa, dlatego nie będę opatrywał jej cudzysłowem. Po teście logicznym w podpowiedzi widzę, że muszę wprowadzić wartość średnika, a następnie wartość jeżeli prawda. Co to oznacza? Jest to odpowiedź na pytanie, co ma się stać, gdy test logiczny będzie prawdziwy. W naszym przypadku, jeśli w A jeden pojawi się wartość sto dwadzieścia trzy. Co ma się stać? Na przykład napiszmy jakiś tekst. Funkcja ma wyświetlić tekst na przykład tak, czyli zgadza się, że w wartości w komórce w A jeden to wartość sto dwadzieścia trzy. Napiszę w cudzysłowie napis tak. Ma się pojawić napis tak, jeśli w A jeden będzie wartość sto dwadzieścia trzy. W podpowiedzi mam napisane, że średnik po wartości jeżeli prawda występuje średnik, a później wartość jeżeli fałsz. Odpowiedź na pytanie, co ma się stać, jeśli test logiczny wyjdzie fałszywy, czyli w A jeden, w komórce A jeden nie będzie wartości sto dwadzieścia trzy. W cudzysłowie napiszę, ma się pojawić napis nie. I zamykam nawias. Spójrz, funkcja jeżeli zadziała tak. Najpierw rozwiąże się test logiczny. To jest mój test logiczny. Jeżeli test logiczny będzie prawdziwy, czyli w A jeden będzie wartość równa sto dwadzieścia trzy, wtedy funkcja przejdzie do rozwiązania wartości jeżeli prawda, czyli napisze mi napis tak. Jeżeli test logiczny, czyli w A jeden równe sto dwadzieścia trzy, nie będzie w komórce A jeden wartości sto dwadzieścia trzy, czyli test logiczny wyjdzie fałszywy, wówczas funkcja jeżeli przejdzie do wykonania wartości jeżeli fałsz, czyli napisze mi w komórce wartość nie. Krótko mówiąc, rozwiązuje się test logiczny, a potem odpowiednio albo test logiczny jest prawdziwy, więc wykonuje się wartość jeżeli prawda, albo test logiczny jest fałszywy i wykonuje się wartość jeżeli fałsz. Po kliknięciu na Enter i zaakceptowaniu tej funkcji sytuacja jest bardzo prosta. W tej chwili w komórce A jeden jest wartość sto dwadzieścia trzy, dlatego pojawił się napis tak. Jeśli wartość w komórce A jeden się zmieni, na przykład na trzydzieści cztery, klikam na Enter, pojawia się w naszym funkcji jeżeli pojawia się wynik w postaci napisu nie.
Pokażmy to na konkretniejszym przykładzie. Przejdę do arkusza przykład jeden, gdzie przedstawię Tobie konkretny przykład związany właśnie z funkcją jeżeli. Zakładamy w tym przykładzie, że mamy wartości od B dwa do B jedenaście w takich adresach komórek. Jest to, są to wartości, które będziemy traktować jako zmienne. Zakładamy, że one się będą ciągle zmieniały. Nad tą zmianą będzie czuwać funkcja suma. Na samym końcu mam wartość funkcji suma, która sumuje mi wszystkie te wartości z kolumny B. Będziemy chcieli uzyskać w komórce E pięć wynik funkcji jeżeli, która jeśli wartość sumy w komórce B dwanaście będzie wyższa od trzech tysięcy, tutaj mam napisane takie założenie dla sumy powyżej trzech tysięcy, będę chciał z tej wartości sumy, która mi tutaj wyjdzie, wyciągnąć osiem procent, poznać wartość ośmiu procent tej wartości, która wyjdzie mi w B dwanaście. Natomiast jeżeli okaże się, że suma w B dwanaście nie przekracza trzech tysięcy, wtedy będę chciał wyciągnąć pięć procent z tej wartości, która mi tutaj wyjdzie. Wszystkie te czynności będę wpisywał w komórce E pięć. Zaczynamy od znaku równości. Wpisujemy funkcję jeżeli, otwieramy nawias, zaczynamy od testu logicznego. Test logiczny zawsze wynika z treści zadania. Musimy z treści zadania wywnioskować takie zapytanie, na które jednoznacznie będzie można odpowiedzieć prawda lub fałsz. W naszym przypadku chcemy, aby zbadana została wartość sumy, czy jest ona powyżej trzech tysięcy, czy nie przekracza trzech tysięcy, bo od tego będzie zależało nasze zadanie, czy też będziemy wyciągać z naszej wartości osiem procent czy pięć procent. Można przyjąć taką taktykę, że w teście logicznym zawieramy wszystko to, od czego zależy nasze zadanie. Na przykład nasze zadanie przede wszystkim właśnie zależy od wartości w B dwanaście, czyli zaznaczam komórkę B dwanaście. Nasze zadanie również zależy od takiej granicy, którą przyjęliśmy. Granicą jest trzy tysiące. Zapytam, czy nasza wartość nie jest przypadkiem większa od wartości trzy tysiące, czyli od naszej wartości granicznej. Co teraz? Nasz test, nasz test logiczny tak naprawdę został stworzony w sposób właściwy i on rozwiązuje nam wszelkie możliwości. Zauważ, że teraz należałoby tylko wpisać, co ma się stać, gdy w B dwanaście, czyli w naszej sumie, będzie wartość większa niż trzy tysiące, czyli po średniku, bo tak wynika z podpowiedzi, że po teście logicznym mam średnik. I teraz wpiszę, co ma się stać, jeżeli w teście logicznym wyjdzie mi prawda, czyli wpisuję wartość, jeżeli prawda. W naszym przypadku chcieliśmy, aby z tej sumy, która nam tutaj wychodzi w B dwanaście, wyciągnąć osiem procent, czyli po prostu zaznaczam taką komórkę B dwanaście, wyciągam z niej osiem procent, czyli pomnożę ją przez wartość w komórce E jeden przechowującą dla mnie osiem procent.
A co jeśli tak nie będzie? Średnik. Jeśli tak nie będzie, chcieliśmy, aby z tej wartości sumy, która tutaj wyjdzie i będzie ona wtedy nieprzekraczająca trzech tysięcy, chcemy z niej wyciągnąć pięć procent. Proste przeliczenie matematyczne. Zaznaczam komórkę B dwanaście, mnożę ją razy pięć procent, czyli wartość z komórki E dwa. Zamykam nawias, mam skończoną funkcję jeżeli. Jeszcze raz sobie to przeanalizujmy. Test logiczny, zapytanie, na które jednoznacznie może, mogę odpowiedzieć prawda bądź fałsz, czyli czy w B dwanaście wartości sumy jest wartość większa niż trzy tysiące. Jeśli jest, funkcja jeżeli wykonuje wartość jeżeli prawda, czyli mnoży mi wartość sumy razy osiem procent, czyli wartość z komórki E jeden. Jeśli test logiczny będzie fałszywy, w przypadku gdy w B dwanaście nie będzie wartości większej niż trzy tysiące, wtedy funkcja jeżeli wykonuje wartość jeżeli fałsz, czyli tą funkcję, tą wartość z B dwanaście mnoży razy pięć procent. To wszystko. Podstawa funkcji jeżeli tak wygląda. Bardzo ważna rzecz. A co jeśli w B dwanaście dokładnie pojawi się wartość trzy tysiące? Co wtedy? Specjalnie takie pytanie, ze względu na to, aby uświadomić Tobie, że z testem logicznym nie ma polemiki. Zawsze wiadomo, o co chodzi. Jest to sytuacja zero-jedynkowa. Co mam na myśli? Jeśli w B dwanaście będzie wartość dokładnie trzy tysiące, aby dowiedzieć się, co funkcja wówczas zrobi, należy po prostu wykonać test logiczny. Podstawić za B dwanaście trzy tysiące i rozwiązać test. Czy trzy tysiące jest większe od trzech tysięcy? Oczywiście, że nie jest. Jeżeli trzy tysiące nie jest większe od trzech tysięcy, test logiczny wyjdzie fałszywy, czyli wartość w B dwanaście, czyli wartość funkcji jeżeli będzie mnożyła nam wartość z B dwanaście razy pięć procent. Tak to wygląda. Po kliknięciu na Enter otrzymuję wynik. Funkcja w tej chwili zobaczyła, że w B dwanaście jest wartość trzy tysiące dwieście czternaście. Zbadała, czy jest ona większa od trzech tysięcy. Wyszło jej, że oczywiście tak. Jest większa od trzech tysięcy, dlatego należy ją pomnożyć razy osiem procent. Jeżeli wartości się zmienią, czyli na przykład jedną z tych wartości, powiedzmy w B pięć, zmieniam na zero, klikam na Enter, suma spada, teraz to dwa tysiące pięćset trzydzieści sześć. Funkcja jeżeli zbadała, czy dwa tysiące pięćset trzydzieści sześć w moim teście logicznym, czy dwa tysiące pięćset trzydzieści sześć występujące w B dwanaście nie jest przypadkiem większe od trzech tysięcy? Oczywiście, że nie. Jeżeli nie jest większe od trzech tysięcy, wykonuję fałsz, czyli wartość B dwanaście razy E dwa. Mnożę wartość dwa tysiące pięćset trzydzieści sześć razy pięć procent. Zapraszam Ciebie do kolejnej lekcji, w której wykonamy jeszcze jeden przykład z funkcji jeżeli, który już nam zobrazuje całościowo sytuację. Do usłyszenia w kolejnej lekcji.